Malarstwo i poezja. Poezja i natura. Natura i malarstwo. W wydanym nakładem Wydawnictwa Naukowego Śląsk w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zbiorze wierszy Barbary Gruszki-Zych Cały ten świat znajdują się przepiękne fotografie Grzegorza Lityńskiego. I pomieszczony został w tym wyjątkowej urody tomie wiersz Żniwiarz Van Gogha pod słońcem żółtego kapelusza. Oni śpią w środku dnia ze słońcem pod głową, tak bardzo w sobie schowani w innym świecie, tym lepszym, gdzie nie trzeba mielić słów. Jak zboża skoszonego podczas żniw, bo żniwo wielkie, a robotników poległych na polach w bitwie o chleb, nieskończone armie. Więc śpijcie snem spokojnym, nawet jeśli pali dotkliwy promień serce leżącej dziewczyny i mężczyzny z twarzą przykrytą żółtym kapeluszem. Śpijcie, póki nie zbudzi was nieszczęśliwy wędrowiec swoimi troskami, ale troska trosce nie dodaje światła, które tutaj panuje, nie szczędząc nam złota. Które tutaj panuje, nie szczędząc nam złota.